Dzień dobry! Witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani. Tu znowu Gimper, to jest kolejny odcinek The Binding of Isaac Rebirth. Sobota, moi drodzy, jest sobota i zaczynamy nasz mini maraton z Isaaca. Bardzo, no nie taki mini, nie taki mini jak Cini Minis, ale będzie to maraton challenge'owy. I dzisiaj sobie 5 challenge'y rozegramy, mam nadzieję, że wszystkie obejrzycie. Lepiej, żebyście obejrzeli. Bo ja nie po to tu kurwa nagrywam, żebyście wy tego nie oglądali. Ktoś kiedyś powiedział, że ja to nagrywam dla siebie. Gówno. Brzydki Burak kiedyś powiedział, że jakbyśmy nagrywali dla siebie, to byśmy to zapisywali na dyskietkach i chowali do szufladki. Ja nagrywam dla was, więc może trochę wdzięczności. Tak wam powiem, ale nie wymuszam niczego. Absolutnie nie wymuszam, moi drodzy, zaczynamy challenge i pierwszym challenge'em jest Pitch Black. Pitch Black. Pitch Mlek, o, na przykład można. Zaczynajmy! Zaczynajmy. Challenge polega na tym, że nie widzimy naszego zdrowia. Wszystkie pokoje są ciemniejsze, czyli Curse of Darkness chyba jest, zaraz sprawdzę. Mamy normalnie treasure roomy, ale nie ma sklepów. Nie widzimy naszego... Czemu achievementów nie zdobywamy? Na challenge'ach się nie zdobywa achievementów? Czy mam seeda jakiegoś włączonego, czy o co chodzi? Tak tylko rzucę okiem, a ja nie chcę na hardzie, ja chcę na normalu, o ile to taka zmiana coś zmienia. Bo to nie ma znaczenia przy okazji wypełniania challenge'a. Challenge'a. I polega na tym, że mamy Curse of Darkness w takim razie na każdym poziomie i nie widzimy naszego stanu zdrowia. Zaczynajmy celem. Celem jest pokonanie matki. Więc jest to challenge niekoniecznie skomplikowany i zaraz zobaczymy. Mamy normalnie, ojej, już Wrath na początek, Wrath, czyli gniew. O, luju, luju, luju. How do you do? Spierdalam, biegnę w pizdu. No, nie bij mnie, dziki chuju. Spadła bomba, o luju. Tak było. Skurna, genialne po prostu. Nie, i sam miał taki strzał z tymi przeróbkami. Są tak świetne te jego muzyczne przeróbki, że no to wchodzi w łeb po prostu, nie? Szczególnie jak to się opiera o jakieś takie znane piosenki typu Kanikuły, no genialnie, genialnie. I samu bardzo gorąco cię pozdrawiam z tego miejsca. Ciebie, Nitro, nie. Frajer. Ale Nitra możemy czasem w grze znaleźć, jak wiemy, jak jest... Ło! Co jest za pająk zakręcony, pojebany, kurwy. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. O Jezus, panie pająku, pan mnie tak tutaj nie bije. Pan mnie tutaj tak nie bije, bo... O, proszę bardzo, rozwaliłem pana. Challenge up, spoko. Znaczy, nie jest to coś, co by mnie jakoś bardzo jarało w kontekście challenge'a. Proszę bardzo, ile mam bombek elegancko. To są bomby, to jest prawdziwa gra, to jest prawdziwe życie dopiero. I co my tu mamy? Harlequin Baby, bardzo lubię Harlequin Baby, podwójny strzał jest moim zdaniem świetny. Więc Harlequin Baby jako nasz buddy tutaj, który nam będzie pomagał od samego początku, jest zdecydowanie celnym strzałem. I myślę, że jest całkiem, całkiem dobrym otwarciem.
Nie nadużywaj słowa całkiem, Tomaszu. Dobra, to sobie sprawdzimy tym naszym bomb buddym, czy nie ma. O, właśnie jest. Oj, dwa klucze, ślicznie, elegancko, piknie, ładnie. Ruszamy w takim razie na bossa. A bossem jest Widow. Nie lubię wdowy, nie lubię wdowy. Nieźle rapuje, ale kurna, tu w grze jej nie lubię, bo ona tutaj skacze i pająki respi zamiast rapować. Niestety taki jest problem generalnie. No co głupia szmato, żenująca wdowa. Żenujące jest to, co wyprawiasz. I pięknie niebieskie serduszko nam z niej wypadło. Może jakiś Devil Room jeszcze. Może jakiś Devil Room, no to nie wiem, bo muszę kontrolować, ile mam zdrowia. Teraz mam chyba 4, a jak złapię to, to będę miał 5 jeszcze. Tak, chyba tak to wygląda. A Super Secret Room szukać? Chyba nie szukamy. Znaczy, widzę jedno miejsce, w którym mógłby być. Spróbujmy tu znaleźć. O właśnie. Pięknie, nie mam nic do dodania w ogóle, po prostu genialnie przeprowadzone, panie Tomaszu. Jest pan światowej klasy graczem The Binding of Isaac, jak widzimy. O, zobaczcie, widzicie, gdzie jest boss? Tylko do matki dochodzimy. Ślicznie. A wiecie, jak się nazywa koleś, który dochodzi do matki? Milf. No nie, Milf to matka. To bez sensu dowcip, to milfofil mógłby być. Czy jest filia ze starymi ludźmi to jest chyba gerontofilia czy coś takiego, nie wiem. Kiedy dobrze, że nie prontofilia. A to prontofilia to ciekawe, czy jak jest taka filia, to chodzi o prącie, że pronto taki ten, czy to jest ktoś źle zapisał kiedyś nazwę wytwórni prosto i wyszło pronto, czy prontofilia to znaczy, że lubi prącie. Wiggle, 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 wiggle. A nie, to jest ringworm. Tu, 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 tu. Mana, mana. Tu, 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 tu. Mana, mana. Tu, tu. A to bardziej było takie tu, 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 tu. Mana, mana. Tu, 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 tu. O ty chuju. Chujowa mucho. Żenujące muchy. Nie polecam tych much nikomu. No głupie robale. Nie powinno czegoś takiego być na basemencie. To jest po prostu złe. Dobra, ty tutaj na skośkę bijesz, więc sobie staniemy tutaj. O, proszę ciebie, i bardzo ładnie Gisz umiera. I teraz co mamy? Czy to jest? To jest Dr. Fetus. God damn it, son. W sumie spoko, z doktorem Fetusem powinniśmy to zrobić bez problemu, ten challenge już, nie? O, tu nie ma secret roomu. No proszę. Czy dużo lepszy jest iPK w ogóle w takich sprawach? O proszę, super secret room znaleźliśmy. Eternal Heart, genialnie, na pewno go weźmiemy. Przed zeskoczeniem poziom niżej. O, to jest pewne, że tak zrobimy. Teraz tylko jeszcze trzeba się rozejrzeć. Czy tu nie ma gdzieś normalnego secret roomu, nie? Dobra, tego super secret to już znalazłem, to już sobie odpuść, Tomek, takie, bo jesteś w ogóle niezabawny. Ale teraz spacebar item w takim razie mój stał się nieprzydatny bardzo, ale to trudno, tak się czasem zdarza. To luz, generalnie Dr. Fetus zaczyna być bardzo problematyczny na poziomie Womb, gdzie za każde takie głupie trafienie się bombą tracimy sobie życie, ale no tutaj to generalnie jest luz.
Jeszcze, no bo tutaj po prostu ci przeciwnicy są na tyle prości, że pięknie znaleźliśmy Secret Room. To nam generalnie bardzo ułatwia wiele spraw. O, proszę bardzo, bomba rozjechała, nie, to pociski Harlequin Baby. Harlequin Baby, man, Harlequin Baby. Spierdalamy. Co my tu mamy ciekawego? Proszę bardzo, elegancko. Coś wspaniałego. O, ile pieniędzy. Tu mamy wspaniały pistolet. Gdzie jest kupa kanarów? Gdzie jest Christopher Wallet? Oj, pięknie. Dobrze, moi kochani, mamy kolejny Eternal Heart tam w takim razie. No tutaj się nie dostaniemy. Kto to widział, żeby radioaktywne kupy stawiać na pierwszym tym? Chyba ich nie cierpię bardziej niż pająków nawet. Jak ja nie cierpię tych pająków. Kurde. Monstro. It's a monstro. Na, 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 na. O kurwa, ale go jebło. Pół zdrowia mu zabrało. Panie. No właśnie dlatego takie bomby czy IPK-ki są trudne na przeciwników, którzy się poruszają. A w ogóle ten doktor Fetus bije tak mało obrażeń. Myślałem, że to więcej będzie biło w sumie. Czy jestem, czy jego można w jakiś sposób zupgrade'ować. Dobra, pięknie zginął sobie monstro. It's a monstro, na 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 na. Ojejku, Brimstone. Ciekaw jestem, jak to działa teraz. Nie działa. Kurwa mać! Po co ja wydawałem pieniądze, jeśli Brimstone nie działa? Jezus, co za beznadziejne. No! Pff. No, dlaczego? Powinna na przykład mogłaby być bomba, że jest i że Brimstone... Jezus, beznadziejne, albo powinien być taki Brimstone wybuchający jak beczki, czy coś. Beznadziejne w ogóle, challenge, nie polecam nikomu tego challenge'a. Żałosne, że nie, to nawet nie jest żałosne, to jest żenujące. Żenujące jak Ziemkiewicz po prostu, jakby to powiedział znany polski komik. Jezus, jakie mało obrażeń teraz bije! Gówniany doktor Fetus. Jezus Maria. Co za challenge po prostu. No i co robisz? I co robisz, człowieku? Masz ty w ogóle godność. Nie wiem, co robi Cursed Skull. Mam nadzieję, że ratuje obrażenia tego itemu. Żenujące po prostu, co tutaj się stało. No, ile bomb tu trzeba rzucić? Doktor Fetus jest tak gównianym itemem. Nigdy go nie bierz, Tomasz. Nigdy go nie bierz. Miałbym Brimstone'a. Rozklepywałbym cały świat, ale nie. Bo ja chcę wziąć doktora Fetusa, nie? Bo doktor Edgar mi nie wystarcza już, ani Jan niezbędny, nie. Ja muszę jeszcze doktora Fetusa wziąć, bo moja zupa nie jest wystarczająco słona. I potem są takie reklamy z pobitą panią. I ona mówi, pobił mnie, bo zupa była za słona. A ja wtedy mówię, bardzo ci tak kurwa dobrze, bo użyłaś doktora Fetusa zamiast doktora Edgara. A ona mówi, o ty kurwo. A ja mówię, proszę, dobrze ci tak. A ona mówi, wcale nie. I ona robi potem kampanię przeciwko homofobii. O, Balls of Steel, genialnie.
W gruncie rzeczy, mając rzeczy typu Balls of Steel, nie trzeba nawet jakoś bardzo się przejmować stanem naszego zdrowia, co jest całkiem przyjemne, szczerze mówiąc. O, proszę bardzo, ile pigułsonów. Tears up, świetnie. Obawiam się, że to gówno mi daje tylko. Jezus Maria. O, bad trip. Spoko, zdarza się i tak. O, Pretty Fly, bardzo dobry wybór. Bardzo dobry wybór. A tu jeszcze grzyby są. To grzyby, grzyby rozwalamy, panie. Nie ma, że nie. O, i grzyb kolejny, ślicznie, dobra. Spierdzielamy stąd. O, nie wiem w sumie, co ja chcę wziąć. Mam Pearl, nie pamiętam, co robiło, więc to wezmę po prostu. Mam Perla. O, tam był secret, dobra, czyli tu jest gdzieś, tak? Secret. Dobra, to najpierw ludzką stonogę rozwalimy. Human Centipede. CTSG ich jakoś fajnie nazywał, pamiętam, jak oglądałem u nich, ale nie pamiętam jak. Nie pamiętam, jak on ich nazywał. Kurwa! Jezus. Nie! Jaki doktor Fetus jest gówniany. Jak te bomby się odbijają. Nie wolno tak szybko. Nie wolno nigdy tak na power odpalać tych bomb. Tylko że jak tego nie robimy, to obrażenia, które zadajemy, są żałosne. Nie, nie są żałosne, są żenujące. I kurwo wagonie, no. Dziękuję. Tears up, ślicznie. Na pewno bardzo mi to pomoże w mojej walce o supremację. Bad Trip mógłbym wziąć w sumie. Na zasadzie... O, proszę bardzo. No, spierdziłem się. Mógłbym wziąć na zasadzie... Jak to się nazywa? O, range up. Nie wiem, na jakiej zasadzie, nie pamiętam. Na zasadzie dynamiki Newtona może. Full healtha w przyszłości. Na zasadzie full healtha w przyszłości. Ojej! Ale źle. Ło! Ło kurwa! Jakie się ranię tymi bombami. Gówniany doktor Fetus, ja pierdolę. Mam nadzieję, że to mi po pół serca chociaż zabiera, a nie całe. Nie! No kurwa! Jaki to jest chujowy item. Mówię, wezmę se, to spoko, mordo, to jest tylko do matki, to przeżyję. Tak, taki chuj. Gówniany item. Cieszę się bardzo. No, strength chyba wolę, bo on mi doda serduszko też. A wątpię, czy... Nie jestem pewien w sensie, czy można zwiększyć obrażenia na tym. Ło! Dobra. Spierdalam stąd. Czy można zwiększyć obrażenia tych bomb z doktora Fetusa? Jak to jest gówniane. Ło! Żebym po prostu mówię, no Pyromaniac to jest item, który może być dobry i tylko on. Jezus Maria, nie zabiło. Jezus Maria, jak to... Jezus Maria!
No, kurwa! Ty chuju! Co za gówniane! Jeszcze dwa serca na Brimstone'a zajebanego zużyłem. Dobra, nie no, idziemy szukać challenge roomu, może coś tam się trafi. Jakiegoś takiego. Jeju! Kurczę, jak mnie ta gra wkurza. Ja pierdzielę. Motyla noga, kurza stopa, po prostu jasny gwint. Żenujące to jest co najmniej. Już nie mam słów nawet adekwatnych do przykrości sytuacji, która się wydarza. Patrząc na obrażenia zadawane przez doktora Fetusa, jest to przykre i że muszę uczestniczyć w tej farsie. Dobrze, spierdalamy stąd. Spierdalamy, panie Tomaszu. Widzę nawet już, gdzie będzie Super Secret Room. Należy pamiętać, że Super Secret Room jest zazwyczaj blisko, blisko, ale to bardzo blisko bossa, więc pewnie będzie tu. Dokładnie tak. O, proszę bardzo, chujowa maszyna. Dobra, i tutaj będą dwa gerdy, nie czterech Larrych Juniorów, czy tam dwóch bardzo długich, spoko. Fajnie, że im zadaje jakiekolwiek obrażenia. Brimstone'em bym ich na hita zdjął, urwał jego nać, no po prostu. Nie mam pojęcia, ile mam zdrowia, to jest najgorsze w tym challenge'u. Biorąc pod uwagę, jak chujowo ciągle się sam ranię przez ten chujowy item. Ała. Wypieprzaj. Dobrze. To są kupy z dupy. Ciebie zgarniamy, Psychic Friend. Nie mam pojęcia, co on robi. Dobrze, byle dalej, byle dalej po prostu już. Byle mieć to z głowy. Nie mam pojęcia, ile ja mam serc. Nie mam pojęcia, czy jest jakaś metoda na sprawdzenie tego nawet. Czy ja jestem na niebieskich, czy na czerwonych już. Nie mam pojęcia w ogóle. O, skatole od razu. Spoko. Tak można sprawdzić. O, mam coś czerwone. Oj, zraniono. Nie, ja się tyle poraniłem w sumie. No teraz na pewno mam dwa serduszka przynajmniej, nie? To mogę powiedzieć. Teraz mam na pewno 2,5, teraz mam na pewno 3. Przynajmniej. No możliwe, że mam więcej, ale niekoniecznie. No z pół serduszka więcej przynajmniej muszę w sumie mieć. Ale ja mam laka zajebistego. O panie. Ciągle mi coś wypada. Może jakieś hola hola get ebola, co? Ja bym poprosił jakiegoś dolarka ładnie. Hola hola get ebola. Dawaj. I niebieskie serce. Ślicznie. Jest tu genialna maszyna. Jakby jeszcze piwo z niej wypadało, to by była w ogóle najgenialniejszą maszyną na świecie. Ale nie jest. No dawaj, ale się tak fajnie kręcę. Jakby to było coś, co trzeba robić, żeby to działało, ta maszyna, nie? Dobra, dobra, mam na pewno ze 4 serduszka. Spoko, damy radę. Spoko może być. Dobra, ciebie tam rozwalimy. A, on samo naprowadzające strzela, spoko luz. O, już nie mogę brać serc, to znaczy, że mam ich ze 3.
Dobra. No, wypierdzielaj. Jezus, jaki ten doktor Fetus jest gówniany. Powinno walić tyle, co normalna bomba, no. Wtedy to by miało sens. Nie mówię, że ma mnie nie ranić, okej, to ma prawo mieć jakieś wady, ale niech ma też jakieś zalety przy okazji. God damn it, son! Bo nie ma zalet. Jeszcze neguje coś tak dobrego, czym jest Brimstone. To jest w ogóle dla mnie niepojęte, jak to może tak działać. Kurwa. Zgiń, kurde. Już tak nie przeklnę. Tears up. To świetnie, że Tears up. Te duże ilości bomb naraz na pewno im bardzo pomogą. Biorąc pod uwagę, jak te bomby co chwilę się będą odbijać w moim kierunku z powrotem. Jeszcze gdzieś to jest pajęczarz jakiś? Jeszcze gdzieś to jest jakiś pajęczarz? Jeszcze chcesz fikać? Jeszcze? Jeszcze widzisz, że jestem inwalidą po prostu, no, że jestem bezbronny. To nie, jeszcze. Jeszcze będzie dopierdalał, no. Takie życie. Życie kurewskie, dobra. Pierdalamy tutaj. No, tu nic nie ma. No ty kurwo głupia. Dobra, idę stąd, bo tam nic nie ma. Możemy sobie przejść tu w górę. Opcie. No, jest taki dosyć nieprzyjemny dla oka challenge mimo wszystko. Bo no jest ciemno po prostu, oko się bardzo męczy. Oczywiście mógłbym gammę zwiększyć, ale to będzie oszustwo, więc ja nie chcę. Jejku, ale ja mam szybkostrzelność. To jest bardzo, bardzo no, niedobre na swój sposób. Znaczy jak się umiejętnie puszcza te bomby, to jest w porządku, tak? Bo po prostu ich wtedy będzie bardzo, bardzo dużo, ale generalnie to jest potwornie problematyczne, że ich jest aż tyle. Spider Baby, Spider Revenge. No zobaczymy, jak to działa. No, znaczy to potrafi być fajne, że jest ich tak dużo i to przynajmniej dzięki temu coś się dzieje w ogóle, że cokolwiek coś robi. Ło! To atak to przekaz z kosmosu. Halo, panie kosmito, co pan mówi do mnie? No wiem, że to jest chujowy, no kurwa, grę mi popsuł prawie, no. No zjebany jest strasznie, no ja wiem, słyszałem i po co dzwonię, żeby mi to mówić, no. Nie musisz mi tego mówić. Spoko, rozumiem. Mhm. Byłeś już na szatanie? No. I Tirsapa złapałeś. No. I poodbijało się wszystko do ciebie. O kurwa. I co, zginąłeś? O Jezus. O Jezus, ty to. Znaczy to może ja przyjadę czy coś. Na pewno? A okej, wszystko z nią? Nie, nie za mocno. Nie za mocno? Dobra, dobra, okej, ale jak coś, to wiesz, że jestem z tobą zawsze. Dobra, dobra, no cześć. Kurwa, myszkę rozwalił. Jezus, ale to ludzie... Kurwa! Kurwa! Ja, no i myszkę rozwaliłem. <laughs> Myszkę rozwalił, ty. Już przegrał. W sumie nie dziwię się, jak doktor Fetus mu wypadł.
Ja bym chciał, żeby mi wypadł. W sensie, żeby pozbyć się go w tym kontekście. Jezus Maria. Czemu te bomby się milion godzin ładują? Może się przyzwyczaiłem, że te fetusowe szybciej wybuchają w sumie. To całkiem możliwa opcja. To złożona sprawa. Opla. I siup. Oj, co my tu mamy? To są troll bomby, dobrze. Są lepsze niż z doktora Fetusa na pewno. Kurwa mać! Gimper, ile ci zapłacili za reklamę doktora Fetusa? Pizdę jebana. Albo doktora Ektera. Doktora Dextera. Tears Up, to świetny pomysł, Tomaszu. Bad Trip. Nie bierzemy Bad Trip. Duke of Flies, co to jest? Dobra, robimy spam. Kurwy jebane. Nie patrzeć na konsekwencje, z lamusami się nie pieścić. Nigdy nie donosić na swoich, pamiętaj. Zasady The Binding of Isaac. I nigdy nie brać doktora Fetusa. Pizdę jebana. Jezus Maria, co za rozpierdol. Heh. W sumie śmiesznie to wygląda. Pięknie. Czuję się, jakbym miał jakiś granatnik w grze. Noob tuba. Ała. No i się spierdział. To jest tak komiczne, że pierdzenie kiedy... Wiecie, pierdzenie kiedy się dostaje obrażenia. Box of stuff. I can see forever, ślicznie. Strength. Temperance. Dobra. Ale z I can see forever to ja bym się przeszedł po pokojach. No, tu zaraz coś będzie. A Secret Room znalazłem. To super Secret Room. Dobra, tego tu nie ma. No dobra, zróbmy ten challenge tak dobrze w miarę. Nie po łebkach, tylko zróbmy to tak w miarę dobrze. Tu w prawo może być, to jest dosyć prawdopodobne, nie ma. To gdzieś w lewo może być też. Tutaj nie będzie, ale w następnym pomieszczeniu na przykład. O, proszę bardzo. To nie było jakieś bardzo trudne. O, proszę, i mamy piguły dużo. Balls of Steel, genialnie. I can see forever. Trzeba było wziąć na kolejny poziom, głupku. Tears up, spoko. Tears up, spoko. Jezus, ile Tears upów. A już chyba nie mogę, kurwa, szybciej puszczać. I can see forever czy Temperance? O, Temperance na pewno nie biorę. I can see forever wezmę na następny poziom po prostu. Tak, żeby sobie tam sekrety jeszcze odkryć. Chociaż no na tyle po prostu już zacząłem łapać te zasady w ogóle. Secret Room to łapałem już, a w ogóle na tyle zacząłem łapać zasady pojawiania się Super Secret Roomu, że nie jest to jakieś skomplikowane. A co to jest za źle kamerka ustawiona? Panie Tomaszu, niedobrze. Niedobre materiały pan ma takie, bardzo złe, bardzo, bardzo nie popieramy takich rzeczy. Podobnie jak noszenia koszulki do bicia żony. Dobra, chuj, Strengtha wolę. Strength mi w razie czego uratuje podejście na matce, jakbym w dupę dostawał. Znaczy nie to, żebym nie lubił czy coś, ale czasami po prostu można przegrać głupio. Full czerwonych serc mam, to najważniejsze.
Bo to widać po tym, że mamy możliwość wejścia do areny. Ała. Po prostu, no ale gdzieś tam niebieskie pewnie potraciłem trochę. Dobra, i co następne? Ojej, łapki kanapki. No, głupia łapo. Heh, szmaty. Dobra, grubasy jeszcze, głupie grubasy. Głupie grubasy. Ja się niby boję. Buga, buga, buga. Kurde. Powinien ja się wkurzać i powinien koło mnie być zawsze ten pies. To był Muttley. Jak była ta kreskówka Dastardly Muttley, to ten pies się zawsze śmiał, jak Dastardly'emu coś nie wychodziło. I to, on miał taki śmiech taki, nie wiem, taki bezgłośny. Ja nie umiem takiego wykonać w ogóle. Taki chichot to był. <laughs> Takie, no nie wiem, taki, nie mam pojęcia, jak zrobić ten śmiech Muttleya, ale po prostu był genialny. Po prostu był genialny, był tak śmieszny. Kurwa mać, zawsze jak komuś coś nie wychodzi i ten ktoś się denerwuje, to to jest śmieszne. Szczególnie jak ktoś się z niego śmieje i ten kurwa ktoś się denerwuje jeszcze bardziej. Dobra, wypierdalać sfele. Chujowa gra. Na przykład widzowie w komentarzach się śmieją ze swojego youtubera, bo nie chcą, żeby nagrywał więcej filmów. Na pewno dlatego się śmiejecie. Co my tu mamy? The Tower, The Hanged Man, Strength biorę, no. Po The Hanged Mana najwyżej się wrócę, jeżeli bym czegoś potrzebował tak bardzo. O, czerwonego serca nie mogę. Łop! Łop, panie, łop, panie. Dobra, to sobie złośliwe ognisko, szkodliwe ognisko rozwalimy. Ciekaw jestem, jak to się nazywa, czy to naprawdę z angielskiego jest złośliwe ognisko, bo ja tę nazwę gdzieś złapałem, nie wiem, czy nie u Viriosa. O kurwa, panie. Nie wiem, czy nie u Viriosa i ją powtarzam tak bezmyślnie, nie wiedząc w sumie, jak to się nazywa. Kurcze. Spierdzielaj. <laughs> Głupia maska, dobra. W sumie tu mogłem wziąć... O Jezus, Krampus. Świetnie, może Head of Krampus dostanę, to by mi trochę ran uratowało w sumie. Jezus Maria, jak mało obrażeń. Te podziany moje więcej biją, serio, momentami. Ale ostatnio nie mam szczęścia do Head of Krampus. Lump of Coal ciągle dostaję. O, pięknie, ślicznie, jaram się. The world, open your eyes and see, spoko, przyda się. Dobra, teraz co mamy tu? To mamy Pigulsony. For a Monster Sap, to bardzo ważne. Dobra, to sobie rozwalimy. I ślicznie. Elegancior. Dobra. Zesrałem się. Idziemy w takim razie sobie tutaj w lewo.
O kurcze. O, tam jest tęczowa kupa. Trzeba ją rozwalić. Proszę bardzo, i już jest tęczowo i kolorowo. Na łazarskim rejonie nie jest kolorowo, czasem zabija się kupy i bywa chilloutowo. Na łazarskim rejonie. Gimper tutaj piszczy. Nie ma co się martwić, musisz podnieść się z kurwa! Z chuja. <laughs> No bo to nie da się grać z tym. Jezus, jakie te łzy są po prostu potworne. A to jest jeszcze jedna mała kupa. Znaczy, myślałem, że iPekak, nie? To by było po prostu. Ta Tears Up kolejny, świetnie. Dobra zabawa, prawda? Świetnie się bawisz, dając mi te Tears Upy, kiedy mam doktora Fetusa. To świetny seed. Ciekawe, kto wpadł na jego pomysł. Pewnie jakiś mądry, światły człowiek. Kurwa! Ja pierdolę, zginę tu, nie? Dobra, spierdalam z tego pomieszczenia. A mam jakieś 0 serc. Ło! Świetna zabawa z tymi bombami, prawda? Doskonale się bawisz, gro, mam nadzieję. Jeszcze, żebym mógł od czasu do czasu ją wypuścić, ale żeby ona silniejsza była. To byłoby no dobre po prostu, a tak to nie jest, jest chujowe. Dobra, to wezmę później. Cofniemy się po to po prostu i... Ojejku, The Adversary. O, ja nie mam Head of Krampus, to się może bardzo źle skończyć. Zginąłem! Jezus Maria, jakim doktor Fetus jest gównianym itemem.